Wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I
Witam was, widzowie, na moim kolejnym odcineczku, na moim kanale. Nowy update, nowe rzeczy, nowe rzeczy, więc zobaczmy sobie dzisiaj razem. Ale na początku, żebyście nie wiedzieli, może dobijemy w tym roku 1000 subskrypcji, więc mam nadzieję, trzymam was, więc lecimy. Zostawcie na początku suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, aby być na bieżąco z takimi lub bądź innymi odcinkami. Więc lecimy. New Update January 7. Lucky Block Dominus Pets. Rainbow Lucky Blocks. O, to wiadomo. Lucky Dominus Pets. Black Lucky Block Event. Repeat Golden Rainbow Button. Nie, zobaczymy. Always keep settings. Player trade rating. Trading history. Trading improvements. New achievement. Bug fixed. New Realm next week. Realm next Realm leg next week. Nie wiadomo, o co chodzi, ale sobie dzisiaj to zobaczymy. Huge Black Lucky Block Event za 5 minut. Ale nie wiem, o co chodzi, ale sobie to razem zobaczymy, co tutaj się dzieje w tym update'cie. Po pierwsze, tak, mamy to, będzie dużo. Auto hatch, triple eggi, octuple eggi, stop tego, always keep golden, exclusive rainbow pets. O tak, widzowie, o, na to czekaliśmy. I to będzie, więc wow, zobaczymy, co my tutaj zobaczymy. Więc na razie wszystko, na razie sobie wszystko odznaczymy, żebyśmy wszystko mogli zebrać. Czy jakiś nowy hoverpod? Nie ma. Dobra, sprawdźmy sobie razem z widzami, nowym petem. No i pet się zepsuł. Ale zobaczmy, co wydropimy z pierwszego Lucky Blocka. Aha. Czyli to też działa na zasadzie, że będziemy chodzić po mapy i znowu zbierać Lucky Blocki. I tak, dostawać znowu pety. Co jest najgorsze? Tak, będziemy musieli znowu jeść i zbierać. Ale dobrze, bo może zdobędę tym razem nowego Huge'a, który jest Lucky Dominus. Huge Lucky Dominus, którego dzisiaj sobie razem prawdopodobnie zobaczymy, nie wiadomo. I o co chodzi. Okej, i co się teraz stanie? Aha. Replace button. Nie wiem, o co chodzi. Replace button. Rename pet. Nie działa. Lucky bloki, lucky bloki. Nowy achievement, więc razem zobaczmy, jaki to jest nowy achievement.
Czemu tu pisze Don? Nie, zobaczmy sobie dalej. Don, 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 Don. O! To czemu teraz pisze Don tutaj? No dobra, nie wiem. Ale jest jakiś nowy niby achievement. Zobaczmy sobie na samym dole. Retired. A, już tego nie da się zdobyć. Dobra, wracając. Czy jest jakiś nowy achievement? Bo niby dodał nowy achievement, jakoś tego nowego achievementu nie widzę. To jest nowy achievement. Claim jeden gift. Tak! Za to diamenty dostajemy! Oczywiście, że wszystko. Jakie mamy? Bo zrobiliśmy ten już challenge? Nie, ale dostajemy za to te diamenty, co jest fajne. Unboxujemy kolejne piękne nasze peciszki. Znowu lucky bloki. Najgorzej. No trudno. Nowy achievement zobaczyliśmy. Delete auto settings. No, jest OP. Gold pety. W sumie? Dobra, na razie tego się nie przejmujmy. Zobaczmy. Zobaczmy sobie dalszy event. Czy coś jeszcze dodali? Nie dodali żadnej mapy, czyli tylko Lucky Block Event. Ale, widzowie, co zobaczę na Big Gamesie tego. Nasz piękny. Nadal nie ma, dobra. Myślałem, że już jakby jest maskotka, bo ma być maskotka, której jeszcze nie ma, więc pewnie będzie niedługo. Więc sprawdźmy sobie Develop Block. Pet Simulator X Rainbow Lucky Block Event. Mamy dominusy, które były zlikowane na moim Discordzie. Link w opisie do mojego Discorda. Tylko na weekend są Lucky Bloki, więc ja na pewno będę z tego korzystał. Rainbow, to jest bardzo rare Lucky Block, który jest Rainbow Lucky Block. Lucky Egg, który będzie też nam wypadał i będzie w nim Dominus. Co parę godzin będzie się respił na limitowany czas. Będzie się respił czarny Lucky Block. Poczekajcie. <gasps> Aha! Widzowie, ja wiem, o co chodzi, patrzcie. Patrzcie, jak na przykład sobie zaznaczycie raz jednego peta i sobie go zenchantujecie, to patrzcie. Repeat i zaznacza wam tyle, ile zaznaczycie. Czy jak zaznaczycie znowu tyle i chyba to odznaczycie, to chyba tyle wam znowu zaznaczy. Nie, musicie to najpierw to zrobić. To jest OP i to na autoklikera też będzie zarąbiście działać, więc na pewno z tego będę działał. Więc zobaczmy sobie dalej, co my tam mamy. Nowy delete. O kurde. Unrated. Aha. Poczekajcie. Daj peta. Oddam. Szybko. Niech jakiegoś da. Szybko. Szybko. Ekskluzyw. Może być. Bo nagrywam, szybko. Chcę tylko coś sprawdzić. Bo niby jest rating. Dobra, szybko. Dawaj, szybko, szybko. Daj, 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 daj. Szybko daj. I teraz zobaczmy, czy to naprawdę działa. O, zbugowane. Dobra, ale dobra. I teraz gdzie to jest? Gdzie to się robi? Gdzie jest? Znaczy ja mu tego nie zabiorę, ale gdzie jest to raid? <gasps> Tu. Poczekajcie. O dobra, oddam mu tego peta, ale nie wiem, o co chodzi w tym. Artek, rozbierz trade'a, proszę. Ale jak chcę odebrać peta. Arti. Akceptuj. O, dobra. No nie wiem, nie wiem, o co z tym chodzi, ale jest to dziwne. Naprawdę nie rozumiem tego. Ale no dobra. Dziwne. Dobra, to teraz tak. Pomarańczowe są OP. No jakoś tego nie widzę. Jeszcze huge'a żadnego nie dostałem. Pójdźmy sobie na Cat Kingdom. O, uwaga, widzowie, podpowiem wam jedną taktykę. Siedźcie na hardkorze. Na hardkorze prawdopodobnie to są lucky bloki i są na 100%. A są to jakieś lucky bloki? Jest.
Tak, są z każdego świata. No dobra, sorry za grafikę, ale tak jest zawsze po każdym update'cie peta, więc jakby nie zwracajcie na to uwagi. O, mamy Lucky Egga i mamy Lucky Dominusa. Pierwszy Lucky Dominus, więc sobie zobaczymy go razem, ile ma powera. Ej, dużo. Nowy mityk i będzie dobry. Będzie dobry na pewno. I to będzie huge. To jest huge. Ile jest na świecie? W ogóle. Chcę to sprawdzić, bo jest coś na pewno nowego. Nie ma jeszcze. No dobra, dobra. Ja wam potem to zdradzę. Jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi, to wejdźcie sobie na Discorda. Albo nie ma licznika, albo jeszcze nie ma. I uwaga. Nadal zostało. I nie ma Game Passu, bo miał być huge, huge Lucky. Huge Hunter. Będziemy mieć większą szansę na huge, ale jednak tego nie ma. No, słaby update, ale jakby dla nowych graczy no jest git. Nie powiem, że nie, bo można sobie niszczyć, jeździć sobie po światach. Na przykład Pixel World. Pójdziemy sobie na Pixel Worlda. No i co? Mamy Lucky Blocka. Otwieramy. Otwieramy. Ciągle. Jeździmy po mapie. Klikamy i mamy jakiegoś czerwonego, widzowie. Kliknijmy, zobaczmy, co się stanie. Aha. No jeżeli Lucky Egg nam wypada, to jest fajnie. Znaczy najlepsza taktyka, a zaraz pokażę jaka, korzystajcie z tego. Oczywiście jak jakiś widz będzie na przykład miał, to jakby mógł dać na odcineczek, bym sobie nagrał, że nawet, no nie wiem, idę sobie na Trading Plaza i sobie patrzę tak jak Puzonik akurat to robi. To jakby ktoś miał, to bym normalnie go uciskał w dłoni, ale jakby ktoś miał, to piszcie do mnie na PW, na Discordzie, macie mnie na grupie, znaczy, możecie wejść sobie w link w opisie, tam też na grupie napisać, będzie też zarąbiście. No i Lucky Egga nadal drugiego nie mam. On jest chyba trudny do zdobycia, ale mam czerwonego, proszę. Aha. Rainbow jest niby rzadki. Więc jestem tego ciekaw, ale jeszcze raz to sprawdzę. Co dodali, bo coś mi się wydaje, że... Widzowie. Chodźcie, idziemy na chwilę na tego. The Void. Czy to jest potwierdzone? Bank został przeniesiony. Tak, to był bank i został przeniesiony, światy wszystkie zostały przeniesione, ale tutaj mamy leak. To było zlikowane.
Nowy world, który jest nazwany Realm World. Realm World. To będzie świat, znaczy prawdziwy świat. Czyli to będzie jakby realne życie, bo nawet widać po trawie i po napisie, znaczy po znaku, że jest jakby realny. Bo tutaj na przykład zobaczcie. Aha. Preston? Napraw to szybko. A tu? No, a tutaj? A w sumie to jest The Void, więc w sumie wszystko lata. Ale, no dobra, mamy. To gdzie będzie kolejny świat? Tu jeszcze? I tu albo ten hardcore przestawiam tutaj. Albo tu pomiędzy i tu będzie raz, dwa, trzy i cztery światy. Jeszcze będą cztery światy na The Voidzie, więc zbierajcie Rainbow Coinsy, uwaga. Sadge moment. Aż mi się gęsia skórka zrobiła. Nie ma Christmas eventu. Niestety, smutno mi troszeczkę, aż mi się chce płakać, ale jakby, no okej. No wszystko zrozumiem, ale no zniknął, ale uwaga, jest plus. Widzowie, jakbyście rzeczy nie widzieli, bo nie wbiliście chyba lajków, nie patrzyłem, nie sprawdzałem lajków, ale nie sprawdzałem lajków waszych, ile mi tu wbiliście. I aha, no tak. Delete, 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 delete. A tu gdzie są mity? Aha! Jest! Usunęli usuwanie ekskluzywów. O Boże, w końcu. W końcu się postarali. Jezus, gold. Gold będziemy zostawiać? Zobaczymy, co się stanie. Albo nie. No ale to usunę, ale zobaczmy. Zobaczcie, widzowie. Mam 8 jajek. Dobiliście prawdopodobnie tam tyle subów, więc jestem normalnie pod waszym wrażeniem. Widzowie, jutro prawdopodobnie będzie odcinek. Nie wiem, zobaczymy. Może z jakichś lików, jeżeli będzie. Jutro, jeżeli będzie jakichś lików, to będziemy może sprzedawać, będziemy może się tradować na następnym odcinku. Nie wiadomo, nie wiadomo. Mam nadzieję, że będziecie na tym Huge Black, Lucky Block Event. Ja szczerze bym też chciał teraz z wami obejrzeć film, ale jakby 15 minut odcinka, więc jakby już wam przeczytam, co jest. O, w końcu, uwaga widzowie. Christmas Wear Event skończył się i uwaga!
Napisał Preston, looking forward to seeing Santa Paws again next year. Mamy potwierdzone albo jeszcze nie, bo może być w nowym pecie, ale jeszcze nie wiadomo, czy będzie nowy pet. Będzie w następnym roku Christmas Event, więc mam nadzieję, że też będzie i będzie zarąbisty, bo ten był zarąbisty, nie powtórzył petów tak jak w Halloween Evencie. Znaczy to deweloperzy robili, ale to sam robił. Dobra, mailboxy prawdopodobnie powróciły, bo tutaj tak. Auto settings, index. Aha, usunęli pety, które nie są do zdobycia. Jakiś tam był problem z serwer boostami. W końcu, bo po prostu wow, widzowie, zobaczcie na to. W końcu Preston się wziął do roboty. Mam nadzieję, że działa. Ole jajko się zbugowało, widzowie, zobaczcie na tą teksturę. Boli w oczy, nie patrzcie na to. Nie patrzcie na to, to boli w oczy. To? Nie boli. A to? Nie, to nie boli w oczy. Dobra, to na szczęście. O Boże, to boli w oczy, to nie patrzcie na to. W ogóle widzieliście? Nie. Dobra, mam nadzieję, że zadziała. Wypłaćmy sobie tego peta. 3 sekundy, uwaga. Zobaczmy, czy to jest prawda, że naprawili bank. Jest! Naprawili bank, ponieważ dupowali pety i gemy. Zostało to naprawione. Ty, poczekajcie. Proszę. Nie, jeszcze jest wyłączone. Może powróci to, ale nie wiem, ale uwaga. Pójdźmy. Co zobaczyć. Odbierzemy sobie gifty, jeżeli będzie działać na odcinku i pozdrowię was wszystkich. Mam nadzieję, że działa. Team Freddy, masz peta, dziękujemy. Działa, Boże święty, po tylu latach, daj ci peta, dzięki. Aha, no dobra, dziękuję, ja sobie przeczytam i to wszystko to zbierę. Ej, Tobiasz, masz diamenty, dziękuję za milion. Przemo dla ciebie, pozdrawiam cię serdecznie, dzięki za 10 milionów gemów i 100 flek Pegasusa, bardzo dziękuję. Kitty Juliskowa, hej Tobiasz. Dziękuję za Festive Kata Rainbow Campi, masz dobry przyjacielu. Dziękuję za milion gemów i party doga. Pozdrawiam wszystkich tutaj oczywiście. Lecimy dalej. Tutaj ominąłem pana, soreczki. Fan Isi Plezy. Dziękuję za Rich Cata, oczywiście też pozdrawiam. Kitty Juliskowa, hej Tobiasz masz. Dziękuję za Balloon Dark Matter. Kata, dziękuję i pozdrawiam. Malti Ksonek, prezencik, 10 milionów gemów i Luki. Dziękuję bardzo i pozdrawiam was wszystkich.
Więc ładnie, ładne wasze prezenty. Może niektóre je sprzedam. Dobra, nie zwracajcie na to uwagi. My sobie zakończymy już ten odcinek, ale jednym akcentem, bo chcę wam coś powiedzieć, że wlatuje coś grubego niedługo w nowym tygodniu, prawdopodobnie w sobotę. Coś tu, albo po tej stronie, więc radziłbym na odcinek. Dobra, zobaczymy. Coś wlatuje grubego za 15 robuxów, albo nawet więcej. Zobaczymy. Dobra. Dziękuję wielkie, pozdrawiam cię serdecznie. Dziękuję bardzo. Mogę wam coś powiedzieć, okej, widzowie? O tym pecie, słuchajcie. Aż wyciszę wam piosenkę, słuchajcie. Słuchajcie tego. Nie? Mam nadzieję, że tego Wiejsko nie słucha, ale spinam tego peta. <laughs> No, dobra, wracając. Lecimy dalej. Z końcem odcinka. Więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. To było na tyle w tym odcinku. Bo grinduję sobie te lucky bloki, pójdę teraz na Discorda, porozmawiać z widzami. Ja może też będę zbierał dla was pety, dla giveaway na Discordzie, nowe peciszki. Więc mam nadzieję, że taki wam odcinek wam się spodobał. Typo wchodzi mi. Dobra, nie wracając. Zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, aby być bieżąco z takimi lub bądź innymi odcinkami. Jeszcze chcę wam powiedzieć bardzo jedną ważną rzecz. Jeżeli chcecie też wiedzieć o linkach, na przykład o moich przeciekach, macie link w opisie do mojej grupy na Discordzie. Tak, link do mojej grupy na Roblox. Tam pojawi się ta właśnie tajna rzecz. W następnym tygodniu w sobotę prawdopodobnie, nie jest to potwierdzone, ale prawdopodobnie, więc mam nadzieję, że będziecie się cieszyć z tego, bo ja nawet to będę nosił. Trzeba się przebrać już w normalne ciuchy, bo już jest koniec Christmas, więc już w następnym odcinku nie zobaczycie mnie w takich ubraniach. Oczywiście limitowane już. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, aby być na bieżąco z takimi lub bądź innymi zarąbistymi odcinkami. Trzymajcie się, wysyłajcie mi gifty, jeżeli chcecie być też na odcinku pozdrowieni. Oczywiście macie tutaj nie teraz link, możecie sobie go zapamiętać. Tutaj macie, możecie zatrzymać film. Tobix858. Macie, więc mam nadzieję, że wysłaliście mi gifta. Mam nadzieję, oczywiście wszystkie gifty nie zbieram, nie na odcinku. Znaczy, wszystkie zbieram na odcinku, więc je nie zabieram. Więc mam nadzieję, wam się podobało. Zostawcie suba, lajka, dzwonka, to wszystko. Do zobaczenia jutro w następnym odcinku. Siemano.